Jest w niebie ktoś, kto bardzo kocha mnie. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Ojcze tatusiu, to ty prowadzisz mnie. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Ojcze tatusiu, dziękuję ci, bo wiem o wielkiej twej miłości do mnie. O wielkiej twej miłości do mnie.
Zmartwychwstały Pan jest pośród nas. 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 Alleluja, alleluja, alleluja. Kochane dzieciaki, nie można się inaczej przywitać w tym pięknym, wielkanocnym okresie niż pięknem stworzenia. Ja tutaj wstawię to piękno stworzenia, mówiąc od razu: Boże, dziękuję Ci, że Ty jesteś najlepszym, najzdolniejszym, najpiękniejszym, najfantastyczniejszym malarzem na świecie. No takie kolory! Przecież tego nikt z nas nie malował farbami. Po prostu takie Pan Bóg stworzył, więc alleluja za takie piękno stworzenia. Kochane dzieciaki, dzisiaj w naszym wielkanocnym okresie i w naszym spotkaniu w Przepięknym Królestwie mamy spotkanie językowe. Chcemy być poliglotami. Ale ja wymyśliłam coś dodatkowego, ponieważ dzisiaj mamy włoski, a ojciec Jacek, jak wiadomo, uwielbia nie tylko włoski, ale też ćwiczy nasze ciała. To ja dzisiaj siedziałam, myślałam, rozważałam, dumałam, zastanawiałam się i wymyśliłam, że dzisiaj włoski połączymy z ruchem. To będzie dopiero niespodzianka dla niego. Zobaczymy, jak jemu się spodoba. I chcemy dzisiaj w naszym przepiękno-królestwowym spotkaniu z językiem włoskim powiedzieć Bogu wielkie dziękuję za to, że mam ręce, które mogą dotykać, przytulać, obdarowywać, przyjmować. Za to, że mam nogi i mogę sobie gdzieś pójść, coś zobaczyć, za to, że mam oczy i mogę patrzeć i patrzeć i się nie nasycę nigdy. Takie to są piękne kolory, że mam nos i mogę Powiedzieć, Panie Boże, jak Ty to wymyśliłeś? Żadnymi perfumami tutaj nikt nie psikał, a one tak pięknie pachną. Za to, że mam uszy i jak wychodzę na dwór, to pośród samochodów wyłapuję ptaki. Bardzo lubię takie zabawy, żeby łapać dźwięki ptaków pośród dźwięków miasta. Za to wszystko dzisiaj podziękujemy, łącząc to z włoskim i z ruchem. Myślałam, myślałam i wymyśliłam, zobaczymy, czy się uda. Biegniemy do ojca Jacka.
Witajcie, drogie dzieci. Buongiorno, cari bambini.
Buongiorno!
Ostatnio jak występowałem w naszym przepięknym królestwie, to były generalnie jakieś takie sportowe rzeczy. A pamiętacie, że ja jeszcze też czasami mam lekcję włoskiego i dzisiaj połączymy jedno z drugim.
Tak, właśnie, właśnie to zrobimy, połączymy, zobaczymy, czy się uda. Ojcze Jacku, chcemy dzisiaj podziękować Bogu po włosku za nasze różne elementy ciała, które nam dał.
Po włosku.
Żebyśmy mogli być dobrzy, żebyśmy mogli pójść z dobrą nowiną, przytulać, czytać Słowo Boże, słuchać, oglądać.
Żebyśmy mogli się przytulić, słuchać, oglądać, dotykać, robić różne rzeczy, robić na przykład ciasto z patelni.
Tak. Yeah. O no właśnie. Za to wszystko chcemy Bogu dzisiaj zmartwychwstaniowo podziękować.
Superowo. A jak my za to podziękujemy? Ja to widzę w twoich oczach, że masz jakiś plan.
Mam!
Na pewno jakaś niespodziewanka.
Mówiłam dzieciom, że myślałam, dumałam, rozważałam i wymyśliłam, że mamy taką fajną piosenkę, w której zaśpiewamy troszkę po polsku, troszkę po włosku, dziękując Panu Bogu, ale żeby było troszkę po włosku, to musisz nasz ojcie Jacku nauczyć kilku nazw części ciała po włosku, bo to jest konieczne do tej piosenki.
I co wymyśliłaś? Dobra, to ja muszę chwilę pomyśleć jakie. To może zaczniemy, bo chodzi o części ciała, tak?
Tak, najpierw poproszę o trzy, nauczymy się trzech i potem powiem, jak to będzie wyglądało w piosence.
No, ja sobie taką jakąś angielską przypominam piosenkę, że od czubka głowy do stóp to po włosku zaczniemy. Głowa, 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 to jest testa.
Dobrze.
Testa.
Testa. Bo jak mia testa to jest moja głowa, to malujemy głowę.
Si. Si.
Kto maluje?
To ja namaluję głowę.
A, zobaczymy, zobaczymy.
Słuchajcie, ja nie umiem malować.
A, to tak jak ja. Uuu. O, zadowolony ktoś jest. <laughs> Piękna głowa.
No to jest głowa w wersji Jacek. <laughs>
To powtórzymy sobie tę nazwę.
Tak, głowa po włosku to jest testa.
Testa. Powiemy razem?
Testa. 3, 4.
Testa.
Testa. A jakby powiedzieć moja głowa, to będzie mia teste.
Mia testa.
Bo w piosence wszystkie te rzeczy, co będziemy śpiewać, to będą moje.
Że to jest moja, tak. Że ja dziękuję za to, że mi Pan Jezus dał.
Mhm. Dobrze. No to mamy głowę, a zupełnie z drugiej strony jest stopa.
Głowa to... O, stopa. Jak jest stopa?
No, stopa po włosku to jest piede.
Piede.
Sì.
Mio piede.
Sì, tuo piede, bravissima.
Mio piede, mio piede. Dzieciaki.
Mio piede e mio piede.
Robimy taki ruch i mówimy mio piede, mio piede.
Piede.
Halo, halo, ale wstajemy.
Można też w tą stronę, tak.
Nie można na siedząco.
Można albo do środka, albo na zewnątrz, ale mio piede.
Mio piede, mio piede. Wstaliście?
A ty rysujesz teraz
Ja rysuję, ale chcę, żeby dzieciaki wstały. Wstaliście? No to teraz razem. Mio piede, mio piede, albo tak jak ojciec Jacek mówił. Mio piede, mio piede. I ja mam namalować stopy.
Tu masz namalować stopę.
Jedną?
Jedną, jedną, jedna wystarczy.
O, ja nie mogę. Od razu możemy powiedzieć, nie szkodzi. Może być w bucie?
Może być w bucie.
O, to fajnie.
A to może narysuj dwie?
Dobra.
To będzie tak od razu.
To będzie O, do. To są kalosze, no. Znaczy noga.
no Mamy głowę, mamy piedę, to Po środku niech będzie brzuch.
Testa, piedę. Brzuch.
Wiecie, jak jest takie ładne słowo na brzuch. Pancia.
Pancia.
Pancia. Mia pancia.
Tak się kojarzy z ciasteczkiem.
To jest w ogóle ciekawe, że po polsku brzuch to jest ten brzuch, to jest on, mój brat brzuch. A po włosku pancia to jest ta brzucha, w sensie ona. W sensie To jest rodzaj żeński, to jest ta moja przyjaciółka.
Ona! Mia pancia.
Pancia, si.
To teraz, ojcze Jacku, ty.
No to gdybym miał narysować brzuch, to... Jak to
Ale trudne, ale trudne.
To na razie narysujemy takie kółeczko.
Ale trudne, ale trudne.
Takie kółeczko narysujemy z pępkiem.
O, udało się.
Tak, i to będzie brzuch, a później jak będziemy rysować dalej, to myślę, że się w miarę jakoś wyjaśni, <laughs> o co tutaj chodzi.
Słuchajcie, więc mamy tak.
Mia
Mia testa, mia testa, mio piede, mio piede, mia pancia, mia pancia. I uwaga, mamy trzy, więc nauczymy się śpiewać w ten sposób. Śpiewamy tak. Dziękuję Bogu za głowę, mia testa, mia testa. Dziękuję Bogu za głowę, mia testa, mia testa. Dziękuję Bogu za głowę. Hej! Dziękuję Bogu za głowę, mia testa, mia testa. Dziękuję Bogu za stopę.
Za stopę.
Przepraszam, nie szkodzi. Dziękuję Bogu za stopę, mio piede, mio piede. Dziękuję Bogu za stopę, mio piede, mio piede. Dziękuję Bogu za stopę. Hej! Dziękuję Bogu za stopę, mio piede, mio piede. Dziękuję Bogu za brzuch, mia pancia, mia pancia. Dziękuję Bogu za brzuch, mia pancia, mia pancia. Dziękuję Bogu za brzuch. 2, 3, 4. Hej! Dziękuję Bogu za brzuch, mia pancia, mia pancia.
Jeszcze musimy wszystkie trzy naraz zaśpiewać.
No, spróbujemy.
No, spróbujemy, uwaga.
Testa, piede, pancia.
Raz, dwa, trzy. Dziękuję Bogu za głowę, mia testa, mia testa. Dziękuję Bogu za stopę, mia piede, mia piede. Dziękuję Bogu za brzuch, dwa, trzy, cztery. Hej! Dziękuję Bogu za brzuch, mia pancia, mia pancia. No, udało się prawie.
No to mamy już testa, piede e pancia.
Idziemy dalej.
Trzy słówka, idziemy dalej.
Jakieś trzy kolejne.
Jakieś trzy kolejne. No to można by było teraz wziąć na przykład całe ramię.
Ramię.
Całe ramię, to całe ramię, ramię, ramię to jest braccio.
Dobrze. Braccio, mio braccio.
Tuo braccio, mio braccio, sì.
Mio braccio, mio braccio. To kto maluje?
Si. No to by wypadało, że teraz ty, bo ja rysowałem głowę i brzuch, to ty rysujesz ramię.
O nie. Dlaczego takie trudne?
Ta, No.
Ramię.
Kopenaj samo ramię, na razie bez dłoni.
Bez dłoni. Mhm, na pewno. Bez szyi też, no bo ramię to nie jest szyja, no to tu by była szyja, to tu może by było takie coś. Ojeju, ojeju. Może być?
Najpiękniejsze ramię.
A mogą być dwa? Żeby było tak symetrycznie.
Mogą być dwa.
Drugie. Nie, no to jest talent.
No to są po prostu, widzicie, to są najwspanialsze ramiona na świecie. Po prostu.
Mio braccio, mio braccio.
Braccio.
Druga rzecz, co my będziemy mieli?
No to jak mamy takie braccio, nie? No to są też nogi.
Tak.
Nogi całe. No to jedna noga to jest po włosku gamba.
Gamba.
Gamba, gamba, Tua gamba, I teraz rysuję ja.
Gamba, mia gamba. Mia gamba, mia gamba. Tak.
To weźmy też.
Czyli gamby do kaloszy idą, czyli do stóp, czyli do piede.
Tak. To jest trudne zadanie, słuchajcie, dla mnie.
To jest trudne zadanie. Uuu, nawet jest jakiś
Jakiś taki kolan.
Kolan się zrobił, czyli kolanko.
<laughs> Jakieś takie śmieszne te nogi, Mamy już nogi.
Ale ładne. Czyli to jest Gamba, mia gamba.
Mia gamba.
Tu było braccio, Mia gamba.
Si.
Okej, i trzecie, jakie my zrobimy?
No, a ja już to narysowałem, ale to by się przydało, bo tak mamy No to skupmy się na nosie.
To możemy poprawić. No to ja poprawię, jakże Cudnie ten nosek.
Dobra.
Ale mam ułatwione. Ojczesku, ułatwiłeś mi po prostu.
No.
Ting, ting. To jest taki nosek z małym katarkiem, bo jest czerwony.
Dobrze.
Jak to się mówi?
Mio naso.
Mio naso.
Mio naso.
Okej, to teraz śpiewamy od razu łącząc w jednej zwrotce. Próbujemy?
Poczekaj, poczekaj, bo to musi Mio braccio, mia gamba,
Nie. mio braccio, mia gamba, mio naso, mio naso.
A psik!
Czyli łączymy od razu, tak?
Spróbujemy połączyć od razu.
Wstajemy, dzieciaki.
Ale to będzie hit.
Sport łączymy wszędzie, żeby się dobrze złapać.
Braccio, gamba, naso.
Tak.
Tak, w takiej kolejności.
Tak.
No dobra.
Raz, dwa, trzy. Dziękuję Bogu za ramię, mio braccio, mio braccio. Dziękuję Bogu za mia gamba, mia gamba.
nogę,
Dziękuję Bogu za nogę.
A,
Hej! Dziękuję Bogu za nos, mio
nos. Dobrze, lekko się pomyliłem, ale nie szkodzi. Uczymy się, prawda?
To jeszcze raz, czyli to jest Tak.
raz. A, czyli jest okej, czyli ta trzecia to jest po tym hej, dziękuję Bogu za trzecią część
Tak, o, ojciec Jacek się nauczył, piąteczka, a nawet dycha, z wami też. Umiecie już też? No to spróbujemy się nie pomylić.
Dobrze, jedziemy.
czyli tak, Mio braccio, mia gamba, potem mia gamba, mio naso. O, dobra.
Yes.
Raz, dwa, trzy.
I ramię,
dziękuję Bogu za mio braccio, mio braccio. Dziękuję Bogu za nogę, mia gamba, mia gamba. Dziękuję Bogu za nogę. Trzy, cztery. Hej! Dziękuję Bogu za nos, mio naso, mio naso. Mamy! No to jeszcze trzy jakieś.
Superowe. To poczekaj, czekaj, czego nam...
Ojcze Jacku, potem jak wszystko po kolei, nie wiem, czy my to zrobimy.
Na pewno nam brakuje jeszcze, bo jak był nos, to by się przydały oczy.
Dobrze, bardzo dobrze. Trzeba będzie je też poprawić, bo nie mają źrenic.
Dobrze, To ja zrobię teraz źrenicę. I jeszcze takie.
O. I jaki to jest wyraz po włosku?
Jeszcze można zrobić takie te, nie, powiek już nie będę malował z tymi z rzęsami, to już zbytnie szczegóły, potem by nie było wiadomo, że to jest oko <laughs> po moim wydaniu. Czyli oko to jest occhio.
Occhio.
Occhio, si.
Mio occhio.
Mio occhio,
mio occhio, mio occhio.
No.
Dobrze. Następne. Teraz ja, żeby coś łatwego do malowania.
Dłonie, dłoń.
Łatwego.
Ale zobacz, jak ci ładnie, może być w rękawiczce.
<laughs> W kaloszach mogą być dłonie? Nie mogą. No to poczekajcie, jak tak się stoi, to tu jest ta ręka. Czekajcie, czyli tu jest ten mniejszy, 2, ojej, 3, 4, 5. <laughs> Może być?
A, musisz jeszcze drugą namalować.
Ciocia Nadia mówi, że może. No to teraz tu, jak tu stoję, to było tak, czyli tu. O, 2, 3, 4, 5. To są takie bardzo zadowolone dłonie, że mogą tak zrobić i tak hop, przytulić.
No dobrze, to co jeszcze jedno jakieś słówko by nam się przydało?
Ale jak to jest po włosku?
A, po włosku, oczywiście. Dłoń po włosku to jest mano.
Mano.
Mano,
Mia mano, mia mano.
Si, mia mano, mia mano. Si, si,
Mia mano, mia mano.
Le mie mani. Si.
Mia mano, mia mano. Okej.
Mia mano, mia mano.
I trzeci?
No to jeszcze by się przydało.
Taki fajny, taki wybrakowany trochę, nie ma niektórych elementów.
To jeszcze by się przydała szyja.
O, dobrze, szyja.
Szyja, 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 szyja to jest po włosku collo.
Mio collo, mio collo. Powiedzcie z nami. Mio collo, mio collo.
I ja rysuję teraz szyję. Teraz pytanie, czy narysujemy człowieka o szerokiej szyi, czy o wąskiej szyi?
Decyzja należy do twórcy.
Dobrze, to zrobimy mu tutaj taką średnią szyję.
O.
I czy można powiedzieć, że się ta szyja...
Połączymy z ramionami ją nawet, tak.
Tak. Na razie zostawmy to mniej więcej w takiej formie. To jest szyja tutaj i jeszcze raz przypomnę, to jest collo. Powtarzamy.
Koloratką zapamiętać?
Można, tak, rzeczywiście. Koloratka, to jest co prawda słowo od kolo, od in, ale pasuje, że na szyi nosimy koloratkę, my księża nosimy koloratkę, to się może ładnie skojarzyć z kollo.
Kollo.
Prawie że koloratka, no tak nie mówimy, ale koloratka <laughs> mówimy. No to kollo to jest właśnie szyja. Dobrze, czyli było...
Najpierw było occhio, mio occhio, mio occhio, potem mia mano, mia mano, mio collo, mio collo.
Occhio, mio Mio collo, ale tak nie pokazujemy.
Nie, tak, tak. Czyli wszystko łączymy w jednej zwrotce.
Tak, łączymy wszystko.
Dzieciaki, gotowi?
Jeszcze
Mio occhio, mio occhio, mia mano, mia mano, Mio collo, mio, mio collo.
mio collo.
O, tak. <laughs> Gotowi?
Dobrze, gotowi, to zaczynamy.
Raz, dwa, trzy. Dziękuję Bogu za oko mio, oko mio, occhio. Dziękuję Bogu za Mia mano, mia mano.
dłoń.
Dziękuję Bogu za dłoń. Dwa, trzy, cztery. Hej! Dziękuję Bogu za szyję, mio collo, mio collo. Udało się, coraz lepiej nam idzie, a wam? Mam nadzieję, że też.
Ja to nie wiem, a potem będziemy musieli wszystkie zaśpiewać.
Ja właśnie nie wiem, jak my to zrobimy, ale może razem z wami jakoś się uda. Albo będziemy tak, dobra, mam pomysł, ale czy jeszcze jakieś trzy?
Przychodzą mi w tym momencie dwa do głowy, jeszcze miałem gdzieś trzecie, muszę pogrzebać w zakamarkach, ale może jak te dwa powiem, jak te dwa powiem, to tak.
Zacznijmy tak, może się przypomni.
Na pewno moglibyśmy, to trochę będzie trudno powiedzieć, ale bo są takie oczy, jest nos, nie, ale cała twarz.
O!
Cała twarz to po włosku jest faccia, buzia. Buzia, mia faccia, mia faccia, faccia.
Mia faccia, mia faccia. To mogę...
To jest ciekawe, bo po angielsku jest face, a po włosku jest faccia.
Faccia. A po polsku buzia.
Mia faccia. Tak.
To ja namaluję kolorki tej buzi.
Tak, możesz dorysować, o właśnie.
Czyli, że ten nasz tutaj pan namalowany jest niezwykle zadowolony, że jest z nami w przepięknym królestwie. Zobaczcie, jakie on ma piękne te swoje rumieńce. Mia faccia, mia faccia. Mamy jedno, dobrze.
Tak, później wziąłbym taki szczególik, bo mieliśmy braccio, czyli cała ręka, mieliśmy mano, czyli dłoń i jest jeszcze dito.
Drugie? Mano. Dito.
Dito.
A propos dito, słuchajcie, kto nie dał jeszcze lajka, to dajemy lajka, żeby dużo dzieci z nami się cieszyło, się cieszyło.
Tyk, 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 tyk. Tak. I to jest dito, to jest dito, to jest dito, to jest dito, to jest dito.
A te?
A te to nie wiem, jak się po włosku mówi. Chyba
Kto z was jest z Włoch, niech nam napisze.
to chyba też są dita.
No też przecież palce.
Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, ale głowy nie dam. Massimo, ty nas pewnie oglądasz. Napisz nam w komentarzu, czy to palce u nóg to też są dita, czy nie.
Napisz, napisz.
Tadam. Więc palec, weźmy tego jednego tutaj, tak wyszedł ci doskonale, taki większy, po prostu aż się prosi, żeby go poprawić.
Czyli... O, żeby go poprawić.
Tak.
To jest palec i to jest dito.
Mio dito, mio dito, mio dito, mio dito. Czyli mamy
mia faccia, mia faccia,
mio dito, mio dito. I trzecie.
Ja bym powiedział, że całe ciało to jest corpo.
Całe ciało, to ja mam pomysł, jak to ciało zrobić. Zrobię tak, jak mi się wydaje, że Pan Bóg patrzy na to nasze ciało.
O, ale super. To ja muszę tutaj coś dodać, wiesz?
Dobrze.
Ja dodam tutaj takie coś, żeby on, ten nasz zawodnik, o, on ma takiego Tu ma pasek od spodni.
Żeby był całościowy. O,
To są jego spodnie, o. I tutaj całościowo.
Super.
Tutaj widać. A, taki ma. I już mamy całego naszego zawodnika.
Czyli jak to było ciało, bo ja zapomniałam?
Corpo, mio corpo, mio corpo.
Corpo. To będzie najtrudniejsze. Mio corpo, mio corpo.
Mio corpo,
mio corpo. O, o.
Czyli
mio faccia, mia faccia, mio dito, mio dito, mio corpo, mio corpo.
Ja, i to nie trzeba zaśpiewać, pokazać wszystko nas.
Gotowi?
Dobrze, jedziemy.
Gotowy?
Tak, oczywiście.
Patrz. Raz, dwa, trzy. Dziękuję Bogu za buzię mi. W sumie mamy dwa wyrazy.
Tak.
To ustalamy jaką?
Buzia.
Buzia, dobrze.
Jest takie ładniejsze.
Twarz też jest ładna, buzia też jest ładna. <laughs> Czyli buzia. Śpiewamy za buzię.
Buzia.
Raz, dwa, trzy. I dziękuję Bogu za buzię, mia faccia, mia faccia. Dziękuję Bogu za mio dito, mio dito.
palec,
Dziękuję Bogu za palec, dwa, trzy, cztery. Hej! Dziękuję Bogu za ciało, mio corpo, mio corpo. Ojcze Jacku, skoro dla ciebie nie jest takie łatwe, to dzieciaki też się mogą ucieszyć, że jak się coś pomyli, źle dotknę, źle zaśpiewam, nie szkodzi.
to Dobrze.
Dzieciaki, to mam pomysł, jak to zrobimy. Ja śpiewam część po polsku.
A ja po włosku.
Tak. Wy z ojcem Jackiem śpiewacie i ze mną też.
pamiętać, Tam jest takie hej. Ja muszę o tym hej pamiętać, bo zawsze o tym zapominam.
Tam jest hej. Uwaga.
Dobra.
Raz, dwa, trzy i dziękuję Bogu za głowę.
Mia testa, mia testa.
Dziękuję Bogu za oko.
Mio occhio, mio occhio.
Dziękuję Bogu za oko. Hej! Dziękuję Bogu za buzię.
Mia faccia, mia faccia.
Dziękuję Bogu za brzuch.
Mia pancia, mia pancia.
Dziękuję Bogu za nogę.
Mia gamba, mia gamba.
Dziękuję Bogu za nogę. Hej! Dziękuję Bogu za ramię.
Mio braccio, mio braccio.
Dziękuję Bogu za nos.
Mio naso, mio naso.
Dziękuję Bogu za szyję.
Mio collo, mio collo.
Dziękuję Bogu za szyję. Hej! Dziękuję Bogu za Palec.
Mio dito, mio dito.
Dziękuję Bogu za dłoń.
Mio mano, mia mano.
Dziękuję Bogu za stopę.
Mio, mio piede, mio piede.
Dziękuję Bogu za stopę. Ej! Dziękuję Bogu za ciało.
Mio corpo, mio corpo. Ale współpraca, ja cię kręcę po prostu.
Dzieciaki, w zmartwychwstaniu jest właśnie pełno radości, pełno życia i pełno nauki. Poligloci do boju, chcemy być prawdziwymi poliglotami, więc zachęcam Was, żebyście sobie nucili tę piosenkę. Możecie sobie do niej wrócić, możecie sobie ją zaśpiewać jeszcze raz i pamiętajcie, że dziękujemy Bogu.
Za całe nasze ciało.
O to chodzi. Tak.
Właśnie, bo to jest w ogóle takie cudowne, że dzięki naszemu ciału możemy kochać.
Tak. I to się niech stanie. Może się o to pomodlimy Po prostu.
Właśnie. To zaczynamy naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Panie Boże, najpierw bardzo Ci dziękujemy za nasze ciała, za to, że je dostaliśmy przez naszych rodziców, że je mamy, że możemy patrzeć, widzieć, słyszeć, dotykać, czuć smaki, zapachy, za wszystkie takie rzeczy. Bardzo Ci dziękujemy. Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu. Ja Ci szczególnie dziękuję też za dar wzroku, za dar smaku, słuchu. I proszę Cię, Panie Jezu, daj nam mieć nowy wzrok, dostrzegać piękno, które jest wokół nas, którego do tej pory nie dostrzegaliśmy, słyszeć piękno, którego nie słyszeliśmy i smakować, na przykład w potrawach, które mamusia robi, z większym dziękczynieniem za to wszystko. Proszę Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. Panie Jezu, też chcemy Cię bardzo poprosić za różne dzieci i osoby dorosłe, które mają jakieś choroby w ciele. Ty, Panie Jezu, przez całą Ewangelię przychodzisz, dotykasz, kładziesz ręce, właśnie dotykasz przez Twoje ciało i uzdrawiasz te ciała. Więc prosimy Cię też dzisiaj bardzo mocno, żebyś uzdrawiał te osoby, które znamy, które chorują. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu.
I teraz jeszcze taka chwila ciszy, w której Wy możecie powiedzieć na głos do Pana Jezusa to wszystko, o co chcecie Go poprosić. Więc teraz chwila dla Was. W tych wszystkich sprawach prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu.
I razem pomódlmy się teraz z Panem Jezusem, który jest między nami, wznosząc nasze ręce do Ojca Niebieskiego. Razem z Jezusem uwielbijmy dobrego Ojca.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Pamiętajcie też, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę. Mio dito, mio dito.
Mio dito, mio dito.
Możecie też tam dzwoneczek nacisnąć, to się Wam będzie przypominać o kolejnych naszych publikacjach.
I pomódlmy się wszyscy wieczorem, czy jak kiedy macie swoją modlitwę o to, żebyśmy dotarli do ogromnej ilości dzieci, a zwłaszcza do tych, które potrzebują bardzo dobrej nowiny o Panu Jezusie. Ściskamy Was mocno z naszymi mano, mia mano, mia braccia, ze wszystkim.
Pa, pa. Bracia. Mio corpo, mio collo.
Mio corpo. Z wszystkim Was ściskamy. Pa, pa!
Pa. Dziękuję Bogu za głowę, mia testa, mia testa.
Dziękuję Bogu za głowę. Dziękuję Bogu za stopę.
Mio piede, mio piede.
Dziękuję Bogu za stopę.
Hej!
Hej! Dziękuję Bogu za brzuch.
Dziękuję Bogu za mia pancia, mia pancia.
Dziękuję Bogu za palec.
Mio dito, mio dito.
Dziękuję Bogu za szyję.
Mio collo, mio collo.
Dziękuję Bogu za szyję.
Hej!
Hej! Dziękuję Bogu za buzię.
Dziękuję Bogu za buzię, mia faccia, mia faccia.
Dziękuję Bogu za oko.
Mio occhio, mio occhio.
Dziękuję Bogu za ciało.
Mio corpo, mio corpo.
Dziękuję Bogu za ciało.
Hej!
Hej! Dziękuję Bogu za dłoń.
Mia mano, mia mano.
Dziękuję Bogu za ramię.
Mio braccio, mio braccio.
Dziękuję Bogu za nogę.
Mia gamba, mia gamba.
Dziękuję Bogu za nogę.
Hej!
Hej! Dziękuję Bogu za nos.
Dziękuję Bogu za nog. Mio naso, mio naso.
I razem hej! Hej!
Hej! Tak po włosku i po polsku chwalimy Boga za nasze ciało.